Kościół Boży, aby poznawszy w sakramencie Eucharystii urzeczywistanie się cudu ostatniej wieczerzy, odczuwał wzrastanie w sobie dzieło zbawienia i był prawdziwym zaczynem jedności między wszystkimi ludźmi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie narody ziemi, aby mogły urzeczywistniać w wolności i wzajemnym poszanowaniu swój rozwój oraz aby w Bogu odnalazły źródło wszelkiego dobra. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za cierpiących z powodu choroby lub opuszczenia, aby Boży Syn, który jest najlepszym oparciem dla ludzkiej słabości, uzdrowił ich i umocnił. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za konających, aby zostali posileni świętym wiatykiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tu zgromadzonych, aby poprzez Eucharystię umocniła się między nami miłość braterska oraz aby wzrastała w nas nadzieja na ostateczne przyjście Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy odeszli już z tego świata. Niech Jezus Chrystus obdarzy ich zmartwychwstaniem i życiem wiecznym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. <clears throat> Panie nasz Boże, który nie przestajesz posilać swego Kościoła ciałem i krwią Twojego Syna, spraw prosimy, aby wszyscy uczestniczący w Wieczerzy Pańskiej na ziemi stali się godnymi udziału w boskiej uczcie Twojego Królestwa przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.